Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To już kolejny dzień z naszego pobytu w Jeonju. Dzisiaj myślę, że pogoda jest jeszcze gorsza niż wczoraj, bo tutaj stojąc na słońcu można dostać jakiegoś poparzenia, myślę, no nie wiem, co najmniej drugiego stopnia. Jest tragedia, więc po prostu będziemy się przemieszczać z budynku do budynku i dzisiaj będziemy sobie, powiedzmy tak, próbować takie, powiedzmy, jakieś tradycyjne te ich atrakcje, typu właśnie jakieś, nie wiem, rysunki, jakaś karykatura, jakieś właśnie wróżby, odczytywanie właśnie z twarzy, z rąk, czy po prostu z daty urodzenia, odwiedzanie jakichś lokalnych kawiarni, takich piekarni, można powiedzieć. Ja jestem, no, można powiedzieć, podjarany, lubię takie rzeczy i za mną już właśnie czeka, powiedzmy, rysowanie naszych twarzy, więc zobaczymy, jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Chciałbym, żeby właśnie było jakieś takie nasze szczególne cechy uwidocznione, więc po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Beginnings on the cusp. Not too old to adjust. Old dog, new tricks. Remember, I was just a pup, something dirty in my cup. Clean soul, good karma is a must. Still my shooter in the cut. I was stuck inside a rut. Played the game, made bank, move G. Anything to get a buck. You won't find me in the club. I'm in the lab trying to sharpen up the sword, swinging blades at these scrubs. Bitches flock like bugs to the light, getting right. Treat my hoes like these raps. I don't really got a type. Off top, bullshitting. All I needed was a mic. Yeah. Hey, pass the rock, it's all butter. Pack your bags and take flight. Don't worry, it's all covered. It's all covered. Hey, live your life.
I'm so fucking curious, I'm gonna explode.
Thunder, but the sun comes after, clearing up the disaster.
Isn't it lovely? I ain't looking back, I'm focused on what's in front of me. Everybody days a number, but I'm still here, luckily. I know that God got me, so I'm in good company. Like, yeah.
Dobra, właśnie wyszliśmy z tego miejsca, gdzie właśnie tworzą te karykatury. Wyglądamy w następujący sposób. Ja jestem, szczerze mówiąc, w szoku, jak to no, przepięknie wyszło. Jakoś troszeczkę byłem sceptycznie do tego nastawiony. Myślałem, że to będzie wyglądać, no, będziemy wyglądać tak jak pozostali, po prostu będzie wyglądać tak samo. A tu okazało się, że nie, że jednak te jakieś takie charakterystyczne cechy są, no, uwidocznione. Ja jestem, wow, jestem tak szczęśliwy z tego, jak dziecko po prostu. Niesamowite. Zapłaciliśmy za to 50 tysięcy wonów, sama karykatura 35 tysięcy wonów, z racji tego, że wybraliśmy jakby największy format, czyli B4, no i do tego 15 tysięcy ramka. I to powiedzmy musi być w ramce, no bo to jest jakoś tam malowane pastelami, bla bla bla, takie rzeczy. No ale w dalszym ciągu i tak lepiej, i tak byśmy kupili tą ramkę, bo nie chciałoby się nam po prostu gdzieś tam chodzić po sklepach i szukać tego formatu, więc 50 tysięcy za takie coś uważam, że to jest no, bezcenne i na pewno wydałbym jeszcze raz taką kwotę za taką pamiątkę. Ja jestem no po prostu w szoku. Dobra, lecimy teraz do jakiegoś innego miejsca. Może teraz jakaś wróżba czy coś. Zobaczymy po prostu, co będzie po drodze.
Okej, dobra, teraz idziemy szukać właśnie tej przepowiedni, tych wróżb z fusów. Będą nam czytać właśnie twarz, dłonie i Bóg wie co jeszcze. Ale mamy takie dwa wymagania, że tak o, musi być osoba ubrana cała na biało i musi być łysa. Tylko takim ufamy. Wtedy jakoś tak wzbudza, powiedzmy, zaufanie, a nie tak wiecie, że jakaś randomowa osoba. Także szukamy po prostu takich profesjonalistów. Dobra, chyba znaleźliśmy właśnie takie miejsce. Wszystkie wymagania są spełnione. Jest starszy, łysy i ubrany na biało, więc na bank wróżba będzie udana.
1살에서 31살까지는 8월에 가을거리를 하려면 물을 빼주는 것만 검은 색깔만 임오생 경오년년 신용이 지나서 이거는 신해월에 둘이 어쩜 이렇게 궁합이 잘 맞냐? 정리로 말씀을 드릴 거예요. 우리 연수 씨는 백용이에요. 그리고 요게 아버지, 엄마, 요게 본인. 배포도 크고 아주 그냥 뭐 어떤 일을 할 때는 아주 그냥 저도 그러면은 내가 양이니까 나는 그래서 남자 여자 또 사주 보는 법이 달라요. 내가 여자가 양이면은 이 사주 여름에는 물이 없으면은 못 살아요. 그래서 31살에 이게 7월에 운으로 오면서 역마 운이 들어와요. 역마 바쁘게 움직인다. 의리가 있고 자기가 조금 못마땅하다 그러면은 옆에서 왜 화가 났는지도 존재는 전기불 밑에 반짝반짝 빛나고 태양 아래 반짝반짝 빛나잖아. 그쵸? 그런 존재. 아직 금이 못 자랐어요. 불은 있고 이제 주변의 환경에 내가 더고 요게 1월 달에 운이 와요. 1월 달에 운이 와서 아시겠죠? 응. 주변 환경은 내가 만드셔야 돼요. 내가 남자예요. 그거 명심하셔야 돼요. 원래는 4명까지도 놀 수가 있어요. 다 사귀면 좋죠. 직업 변동이 많아. 그러니까 그걸 잘 잡아줘야 돼.
아, 네네.
직업 변동이 이렇게 좀 변화가, 건강도 이만하면 괜찮은데 목이 없으니까 어깨허리 운동 많이 하라 그러고.
Dobra, wyszliśmy z tego miejsca, gdzie są te przepowiednie i ja pierdolę. Nie zgadniecie, ile zapłaciliśmy. Jak usłyszeliśmy cenę, to nas dobrze siedzieliśmy, bo by nas po prostu ścięło. 150 tysięcy wonów. Jak to skomentować? Nie mam zielonego pojęcia. Ja jestem trochę zdruzgotany. 150 tysięcy wonów. Siedzieliśmy tam pół godziny i 150 tysięcy wonów. Ja nie mogę tego przeboleć. No, Dobra, powiedzmy, że tak jak mój translator, czyli moja dziewczyna powiedziała, że nasza wróżba jest no mega pozytywna. To dobrze, no bo inaczej to bym był jeszcze bardziej wściekły. Przynajmniej jest bardzo pozytywnie i tak dalej. Była mowa, że jesteśmy idealnie połączeni ze sobą, że moja przyszłość jest super. Jedyne z czym problem to ze zdrowiem, także muszę dużo ćwiczyć, ale tak to poza tym wszystko będzie idealnie, więc to dobrze, bo jakbym usłyszał, wiecie, takie psychologiczne działanie jest, że jak usłyszycie, że coś jest pozytywnego o was, no to całkiem nieźle, ale jak usłyszycie coś negatywnego, no to od razu o, strata pieniędzy i tak dalej. 150 tysięcy. Pierwszy raz tutaj byłem, pierwszy i ostatni, tak mi się wydaje, skoro to tyle kosztuje. W życiu bym się nie spodziewał. No też w ogóle patrzę na te znaczki, że niby coś rozumiem, a to w ogóle, wiecie, nie tylko koreańskie, to właśnie głównie po chińsku. Te jakieś tam właśnie ziemia, powietrze, rakiety na przykład, jakieś takie, wiecie, żywioły, nie? I z tego było jakoś tam odczytywane z naszych dat urodzenia. Wszystko fajnie, wszystko super. Fajnie, że mega pozytywna wróżba, że tak będzie nam się układać. Głęboko w to wierzę, bo gdyby było negatywnie, to bym powiedział, że to jakiś bullshit i nie ma bata, że w to wierzę. 150 tysięcy wonów? No błagam. Dobra, dotarliśmy sobie do takiej malutkiej, powiedzmy, restauracyjki, która się specjalizuje w łososiu. I ten łosoś jest to naprawdę taki no premium. No wiadomo, w Korei to akurat nie trudno, jakieś tam owoce morza, ryby i tak dalej. No ale tutaj szczególnie właśnie ta restauracyjka słynie z tego łososia. Więc sobie tu przyszliśmy i zamówiliśmy sobie kilka pozycji, jak na przykład właśnie taki grillowany stek z łososia. Oprócz tego jeszcze właśnie surowy łosoś, ale to bardziej tak dla mojej dziewczyny. Oprócz tego wzięliśmy sobie jeszcze takie krewetki w tempurze, 10 sztuk, których ja jestem ogromnym fanem i mógłbym je jeść bez końca. Więc sobie teraz jemy. Szczerze mówiąc, no jest przepyszne, ale w dalszym ciągu ten niesmak taki pozostał po tej wróżbie, nazwijmy to, a właściwie po jej cenie, bo te 150 tysięcy, no to dalej boli, dalej jednak jest to takie kłuje w serduszku i będzie jeszcze na pewno boleć przez jakiś tam czas, bo nikt się takiej ceny nie spodziewał. No ale dobra, no Ja wierzę takiej osobie, ok? Była ubrana cała na biało, właśnie łysa, jeszcze wyznająca buddyzm, no to to jest już właśnie top, to już chyba nie ma osoby, której bardziej można uwierzyć, jeśli właśnie chodzi o takie wróżby. I to też bardzo ciekawe, że ludzie poświęcają właśnie, tak można powiedzieć, swoje życie takiej no, nauce i właśnie takim, no, można powiedzieć, wróżbom, przepowiedniom i tak dalej. Niesamowicie ciekawe. No i no wiadomo, co najważniejsze, to po prostu sam fakt, że była to bardzo pozytywna wróżba i to mnie najbardziej cieszy, że no jednak nie jest tam coś napisane złego, bo gdyby było pisane coś złego, to bym na pewno w to nie uwierzył, a jak jest coś pisane dobrego, no to tak, to jest, jak najbardziej wierzę w wróżby. Więc to takie śmieszne, psychologiczne zagranie. Tak jak była mowa, do, tak można powiedzieć, 28, 29 roku życia mamy dobrą passę, więc po prostu tego się trzymajmy. Dobra, i chyba powoli ten dzień będzie jakoś dobiegał końca. Ten vlog może być troszeczkę krótszy od pozostałych, a to za sprawą tego, że nie spodziewaliśmy się, ale mnóstwo rzeczy jest zamkniętych, chyba nawet więcej niż w dzień, kiedy przyjechaliśmy. Dosłownie przechadzaliśmy się ulicą, wszystko jest pozamykane, wszystkie restauracje, kawiarnie, nie mogę policzyć na palcach jednej ręki, co jest otwarte, więc bardzo szokujące, tym bardziej kiedy to jest taki jeszcze, można powiedzieć, okres wakacyjny, no to wszystko jest pozamykane, więc no tak średnio. Więc przyszliśmy sobie tak powiedzmy na zakończenie do takiej lodziarni i sobie zamówiliśmy właśnie lody. Moja dziewczyna zamówiła lody matcha, a ja zamówiłem smak, tak zaryzykowałem trochę, to było o nazwie Sobok, ale w zasadzie to jest smak misogaru, czyli to jest taki smak, można powiedzieć, zbożowy. No i pierwszy kęs, wiadomo, jest no, mega szokujący, no bo nagle jakieś lody zbożowe jecie, to tak jakbyście, nie wiem, zamrożoną inkę pili. Więc tak no dziwnie, ale z każdym następnym jakimś tam kęsem ma to naprawdę ręce i nogi. Jeszcze to jest właśnie z jakimś miodem, więc naprawdę mega to smakuje. Daliśmy 11 tysięcy za te dwie pozycje, więc no w porządku. Jeszcze na szybko odnośnie właśnie tej restauracji z właśnie łososiem. Wydaliśmy 56 tysięcy wonów. Tak sobie pomyślałem, że w cenie tej całej przepowiedni moglibyśmy mieć 3 takie obiady, więc to trochę bolesne. No ale dobra, okej, jesteśmy na wakacjach. Powiedzmy, to była nasza taki pierwszy raz, szczególnie mój, jeśli chodzi o tą przepowiednię, więc no z wielkim bólem serca mogę powiedzieć, że nie wiem, było warto? Powiedzmy. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzeba też odpocząć, bo pogoda nie ustępuje, jest mega gorąco. I tyle. I chyba widzimy się po prostu w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, po!
There's more than meets the eye, you see. You're not what Appear to be. They don't know you like I do. No one knows but me. No one knows but me. No one knows but me.